Witam serdecznie. Spotykamy się dzisiaj ponownie z Piotrem Lewandowskim, aktywnym promotorem metody samouzdrawiania BSM. Opowiemy dzisiaj o kilku ciekawych nowych przypadkach uzdrowień. Jednak zanim przejdziemy do kwestii tych uzdrowień, parę ciekawostek. Witam Cię.
Witam Ciebie, witam Państwa.
Co tutaj chciałbyś ciekawego pokazać w kwestii Biblii?
No proszę Państwa, no, o Biblii tak, ale może ja wyjaśnię okładkę na mojej książki, bo nie wszyscy ją widzieli. Bardzo duża ilość osób ma Sofię Loren na okładce, a tutaj mamy <clears throat> postacie, na których stworzono religię. I tu mamy Mojżesza, religia żydowska, tak, Jezusa, chrześcijaństwo, Budda, buddyjska i Mahomet.
No i dlaczego właśnie oni są na okładce?
Są dlatego, żeby pokazać, iż metoda jest dla wszystkich. Dla wszystkich ludzi, nieważne jaką wiarę wyznaje. Oczywiście większość będzie wyznawała wiarę do Boga, poza Buddą, ale oni też mają wiedzę olbrzymią. Proszę Państwa, ale tutaj <clears throat> zaraz pokażę cytaty, najbardziej się wyróżnia Jezus. Dlatego, że tylko Jezus jakby przewidział stosowanie metody BSM. Bo co mówi Jezus? Tu mamy Biblię, Stary i Nowy Testament, ale tłumaczona jest z języka hebrajskiego, to będzie Stary, i greckiego Nowy Testament. I tą Biblią posługują się prawosławni i protestanci. I tam jest <clears throat> cytat z Ewangelii Świętego Marka, gdzie Jezus po zmartwychwstaniu ukazał się uczniom i mówi: węże brać będą, a co by śmiertelnego pili nie zaszkodzi. No to powinno być już dawno wyjaśnione i zinterpretowane przez kościoły, dlatego że wydaje się to absolutnym absurdem, żeby wężami mielibyśmy się leczyć.
Mhm.
Natomiast <clears throat> ja tutaj dodałem w nawiasie węże fale elektromagnetyczne.
Jak miał Jezus, mając wiedzę o falach elektromagnetycznych, o budowie wszechświata, którą zresztą opisał ksiądz profesor Sedlak, pisząc o bioelektronice, bioelektryczności, że wszystkie organizmy żywe to w zasadzie są <clears throat> organizmy oparte na działaniu elektrycznym. No jak wiadomo, <laughs> elektryczność, ciepło, wszystko to jest zbudowane jakby z fal. Więc powiedział węże, no bo co miał <laughs> powiedzieć ówczesnym,
Tak.
których wyprzedzał, powiedzmy sobie, wiedzą, no
No bo tak to mógł zobrazować. Coś wężowatego, na kształt węży.
tak, no tylko tak, no. <laughs> Ponieważ on tam wybiega bardzo daleko w przyszłość, tak, bo to tak jakby to miałby stosować cały świat.
Mhm.
Według, z tym, że no, chodziło mu o to, że <clears throat> powinni ludzie wierzyć w Boga, bo w imieniu tak moim, <clears throat> mówi, będą nakładać te węże, czyli wiedząc, że to Bóg jest twórcą całego świata, całej bioelektroniki, tak jak ksiądz Sedlak mówi. Także tutaj bym apelował, żeby Kościół, <clears throat> bo mam prawo, dlatego że mam bardzo dużo osób wyleczonych tą metodą, żeby Kościół jednak skorzystał z nauk profesora księdza Sedlaka i zgodził się na to, że Jezus tak interpretował fale elektromagnetyczne w postaci węży. Kładzenie węży na siebie to jest pełny absurd. No. Dalej Jezus jeszcze mówi na niemocne. Ręce kłaść będą, a dobrze się mieć będą. Według mnie na niemocne to na choroby. Nie na chorych.
Mhm.
Bo jak jest na chorych, to już jest druga osoba, która jest potrzebna, żeby go leczyć. A to chodzi o to, że to jest samo leczenie. Czyli na niemocne, na choroby ręce kłaść będą, a dobrze się mieć będą. I chciałem powiedzieć, że w Kościele prawosławnym, w niektórych kościołach, bo tam w zasadzie biskup o wszystkim decyduje, <clears throat> nie ma jakiejś takiej ogólnej nauki. Natomiast wiem, że Ukraińcy tu przyjeżdżają i często mówili mi, że właśnie ręce podczas spowiedzi pop kładzie ręce na głowę.
Mhm.
Też w kościele Zielonoświątkowców jest rytuał uzdrawiania, że gdzie kapłan trzyma ręce na głowie, no i wszyscy się modlą do Boga, tak? Proszę o uzdrowienie, proszę Państwa. Ale tutaj nie ma znaczenia, czy będziemy prosić Boga, czy nie, bo to jest niepotrzebne. Niepotrzebne jest obciążanie Boga jeszcze swoimi sprawami. Jak Bóg dał nam takie możliwości, że możemy się samemu leczyć. Możemy Mu tylko dziękować za to, że dał nam taką wiedzę i tak nas stworzył. Natomiast wiary tutaj żadnej nie potrzeba. Wystarczy przyłożyć ręce do głowy, do ośrodków, które zawiadują chorą częścią ciała. Ja tutaj mam to wszystko w książce. O. Tak, zakrywamy ośrodek, który na przykład zawiaduje biodrem. I trzeba pamiętać, że prawa półkula mózgu zawiaduje lewą, lewa prawą. I to wystarczy, żebyśmy mieli reakcje lecznicze. Proszę Państwa, tutaj się wyrównuje pole elektromagnetyczne. Pole, które kształtuje i buduje cały świat ożywiony. I o tym polu elektromagnetycznym pisał i odkrył je dr Burr z Instytutu Wiale. Napisał nawet książkę, to tak zwane pole Life jest. Możecie sobie znaleźć w internecie dr Burr, pole Life. I to polega to pole na tym, że to pole buduje i kształtuje nasze organizmy. Kształtuje i również oddziałuje na nasze zdrowie. Jeżeli na przykład mieszkamy w pobliżu prądu o wysokim napięciu, to możemy mieć problemy, bo prąd będzie zakłócał pole elektromagnetyczne i pojawiają się różnego rodzaju schorzenia, łącznie z nowotworami. Trzymając ręce na głowie, wyrównujemy to <laughs> pole elektromagnetyczne. I tutaj znowu zjawisko naturalne. Jeżeli Państwo widzieli, jak wiecie wszyscy, że jak kura usiądzie na jajku, to z tego wychodzi żywy organizm, tak? No ale ona musi posiedzieć. Natomiast my wystarczy, że podtrzymamy, mamy specyficzny inkubator, tak? Bo chodzi o to, że kura wykorzystuje ciepło i wilgotność, które powoduje, że pole elektromagnetyczne staje się silniejsze. Nie tylko kura, bo to cały świat ożywiony, zwierzęcy, ludzki, tam przecież jajo też <coughs> w łonie matki, zanim się pojawi niemowlę, <coughs> to potrzebuje stałego rozwoju, stałej budowy, no ale to trwa 9 miesięcy, tak? Natomiast my tutaj już jesteśmy zbudowani, proszę Państwa, już jesteśmy stworzeni. Nie potrzeba takiej siły pola elektromagnetycznego, Może nie takiej siły, ale aż tak dużego czasu, abyśmy mieli oddziaływanie. Oczywiście na nasz organizm. Oczywiście, proszę Państwa, to nie, jeszcze raz podkreślę, to nie ciepło i wilgotność stała powoduje to, że my się leczymy, tylko ciepło i wilgotność powoduje, że pole elektromagnetyczne staje się silniejsze, to, które nas buduje, i dlatego <coughs> możemy się leczyć, bo normalnie bez tej stałej temperatury i wilgotności nie byłoby możliwe, żebyśmy się sami wyleczyli własnym polem elektromagnetycznym. Żebyśmy zasilili to pole elektromagnetyczne większą energię. Tutaj, proszę Państwa, wystarczy, że 20 minut podtrzymamy rękę i czy chcemy, czy nie chcemy, lub nam ktoś może podtrzymać rękę, tak na przykład jak mama dziecku. I proszę Państwa, będziemy widzieć na przykład, jeżeli jest rana, która nie goiła się latami, jak ona się goi. Tutaj w książce jest też podany sposób wymierzania, bo te ośrodki, one są tutaj mniej więcej od tego miejsca odchodzą, bo tutaj trzeba jednak tą rękę dosyć dokładnie ułożyć, aby zakryć taki ośrodek. Ośrodki narządów wewnętrznych są tutaj nad uszami. Trzymamy ręce w ten sposób i leczymy na narządy wewnętrzne. Proszę Państwa, ale też jest możliwość zaszkodzenia sobie, jeżeli nie znamy wszystkich wskazań, przeciwwskazań i uwag ogólnych. One się pomału powiększały i jak było 7, to obecnie jest 22 uwagi ogólne, no i kilka wskazań, przeciwwskazań, gdzie pisze, że na przykład czegoś nie wolno. Jeżeli czegoś nie wolno, na przykład czosnku, tak? Wszystko, co działa leczniczo, nie powinniśmy łączyć z metodą BSM, bo wtedy to bardzo zwiększa tętno i ciśnienie u człowieka, jeżeli ktoś zastosuje metodę i weźmie czosnek. Ale to wszystko jest. Są nowe wydania książki, 22 rok, najnowsze. No i przede wszystkim jest też płytka w każdych wydaniach dodana. No i książka w granicach 30 zł z wysyłką, proszę Państwa, w księgarniach wysyłkowych proszę szukać. No i w księgarniach Świat Książki, w księgarniach wysyłkowych z Krakowa Bonito, Aros, w Białymstoku Selkar, w Łodzi Podręcznikowo.
Niewiele kosztuje, a mamy zdrowie, proszę Państwa, można powiedzieć na całe życie, bez ponoszenia kosztów.
Dobrze, to może przejdźmy do tych przykładów najnowszych.
Najnowszy przykład, tak jak już mówiłem, może nam ktoś trzymać ręce, ale możemy my też trzymać ręce.
Autyzm.
I proszę Państwa, okazało się, że ja wiedziałem, że autyzm można leczyć, ale jakoś do tej pory osoby, które stosowały tę metodę na autyzm, gdzieś mi znikały, gdzieś traciłem telefony, nie mogłem się z nimi porozumieć. No i w końcu odezwał się pan, którego nagrałem. Nagrałem rozmowę z nim na mój kanał Piotr Lewandowski TV na YouTube, gdzie mam ponad 100 filmów, nagrań z wyleczonymi.
Nagrań, tak.
Niestety YouTube mi skraca możliwość oglądania tych filmów. Także osoby, które wejdą, to mogą zobaczyć kilkadziesiąt.
Mhm.
Nie wiem, dlaczego mi tak to skraca. Ja oczywiście tam, jak potrzebuję, to znajdę te filmy, które mi poznikały, ale no skraca, ale to jest najnowszy i to tam Państwo zobaczycie, chyba bodajże jest astma i autyzm. I ten pan mówi o wyleczeniu autyzmu swojego dziecka.
Mhm.
No właśnie na takim zaleczeniu, że to już chodzi do szkoły praktycznie normalnej, a 2 lata temu nie mógł zawiązać sznurowadła.
Mhm.
Także to jest wielki sukces i nareszcie się tym mogę podzielić, proszę Państwa. No, tutaj wchodzimy w świat jakby bez chorób i bez ponoszenia, proszę Państwa, kosztów. No bo ktoś kupi książkę, tak, szczególnie teraz, kiedy są te wszystkie praktycznie uwagi ogólne, jakie są potrzebne, metoda jest bezpieczna, można stosować na sobie, można na swojej rodzinie, a szczególnie na dzieciach chorych. Tutaj jeżeli chodzi o autyzm, to oczywiście to było po szczepieniu. I chciałem powiedzieć, że organizm nie tylko, że usuwa choroby, ale przede wszystkim usuwa wraz z chorobami, usuwa wszelkie zakłócenia, które te choroby powodują. W związku z tym, jeżeli ktoś tam brał te szczepienia i miał, powiedzmy sobie, jakieś ilości metali, bo coś musiało spowodować, że po tych szczepieniach tyle dzieci zaczęło chorować na autyzm, to to jest wszystko usuwane.
Tak.
Usuwane są wszystkie pestycydy, które pobieramy w pożywieniu.
Znaczy może łatwiej to powiedzieć w ten sposób, że to wspomaga usuwanie, bo to w systemie ciągłym jest. Jeżeli ciągle będziemy to robić, to to w systemie ciągłym.
No tak.
Nie?
Tak, ale to chodzi o to, że Tak, dwa razy dziennie podtrzymamy
Mhm.
sobie ręce. Tam piszę, jakie pozycje stosować zapobiegawczo, to wtedy nie będziemy chorowali, to jest jedna sprawa, ale jeżeli już chorujemy, jeżeli na przykład też braliśmy te słynne pomidory, to też usuniemy te substancje, a przynajmniej większość, które są szkodliwe dla zdrowia i nie będzie takich skutków tragicznych, jakie się pojawiają, czy też będą pojawiać.
Mhm. Mhm. Znaczy pomidory to masz na myśli keczupowanie.
Keczupowanie, tak.
<laughs> Okej.
No niestety boję się, bo a chciałem powiedzieć, że niestety zostały zniszczone moje strony internetowe, bo ty nie wiesz o tym.
Dobrze. No musimy mówić szyfrem.
Wszystkie, jakie miałem, Piotr Lewandowski, fundacji, samoleczenie, no wszystko i w języku angielskim. Także mam duży kłopot i właściwie to mi został ten mój kanał na YouTube, Piotr Lewandowski TV. Abym wychodził na zewnątrz. To może mi się uda, ale to będzie długa sprawa. Dlatego proszę o wspomaganie fundacji, aby mi pomóc w odbudowaniu stron i w rozpowszechnianiu metody.
Mhm. Chłoniaki.
No chłoniaki zdarzyły mi się dwa. Okazało się, że mimo tego, że piszę, że leków nie powinno się brać, to te osoby brały chemię, ale rokowania były bardzo złe.
Mhm.
Natomiast oni to stosowali, biorąc tą chemię i bardzo szybko wrócili do zdrowia.
Mhm. Okej. Znaczy to, bo to chłoniaki to jest rodzaj raka, tak?
Także tutaj to jest, tak, to jest rak krwi, tak, są problemy z krwią.
Okej. I grypa bez powikłań.
No i grypa bez powikłań, ponieważ to jest teraz taka pora, jaka jest, tak, to się często przeziębiamy i tu wiele osób mi się zgłasza, że wyleczyło sobie grypę i to bardzo szybko. Przy czym nie ma przy grypie podczas leczenia BSM żadnych powikłań. Znaczy jak się wyleczy, to się wyleczy. Nie ma tego, że będzie jakieś zapalenie mięśnia sercowego, coś zostaną jakieś resztki.
Mhm.
Jeżeli ktokolwiek coś odczuwa, to on sobie będzie trzymał tą rękę pozycję na grypę. Tutaj jest podana w książce i sobie to usunie. Również jest podana pozycja na tę specyficzną, która czy tak zwaną popularną.
Popularną chorobę.
To też jest w książce podana i też ludzie sobie bardzo chwalą.
Czyli to dotyczy tej pozycji dotyczącej płuc i tutaj układu oddechowego.
To jakby dwóch pozycji.
No, to są pozycje, które numery?
No to sobie ludzie znajdą w książce.
No ale to możesz...
No dobrze, no pozycja pierwsza to jest na grypę, pozycja piąta jest na płuca.
Okej, super. Okej, no, jakieś słowo końcowe?
No proszę Państwa, nie możemy się odwracać od Jezusa. Nie możemy udawać, że Jezus nie wiedział o tym, że się będziemy w ten sposób leczyć. No nie może być też Jezus ignorowany. No to trzeba to wyjaśnić. Dlatego tutaj apeluję do księży, do biskupów, aby się zastanowili, czy nie warto wdrażać tej metody i leczyć u siebie i mówić u siebie w parafią, w swoich parafiach. I chciałem tutaj z przykrością powiedzieć, że miałem taki przypadek, że księdzu, który chodził do więzienia i tam próbował pomagać chorym więźniom, ksiądz rozdał te książki, oni bardzo sobie chwalili.
Osadzonym.
Nawet jeden powiedział, że no tak, to ja już teraz poprawię swoje życie, dlatego że ja widzę, że można żyć znacznie lepiej bez denerwowania się, że mi nie starczy pieniędzy na leczenie.
No.
Tak? Że to życie będzie znacznie lepsze i nie muszę się już narażać na odkładanie pieniędzy, na ściąganie haraczy i tak dalej. Będę normalnie żył. Ale niestety biskup się dowiedział, <laughs> że ksiądz rozdaje jakieś książki, chociaż tam tłumaczył się, że to jest taka metoda, no ale niestety i mu zabronił. Także tutaj tak nie może być. To musimy iść za słowami Jezusa.
Czyli w zasadzie, jeśli ktoś ma kogoś osadzonego gdzieś w więzieniu, bo takie rzeczy się w życiu mogą zdarzać, no to warto temu komuś taką książeczkę sprezentować. Niech ćwiczy na sobie, na kolegach tam.
Tak. Niech ćwiczy i
I to nie tylko się zmienia fizyczność, ale i psychika przecież.
tak, że świat jest dobry, że niedobrzy są tylko ci, którzy <laughs> ukrywają dobro tego świata i wiedzę tego świata.
Także tak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu.